Cześć, z tej strony Ewa Nowak, a to jest podcast Odlewnia Kultury. Bardzo się cieszę, że jest nas tutaj coraz więcej, a poprzednie nagrania spotkały się z tak pozytywnym odbiorem. Chciałabym Wam dzisiaj znowu udostępnić parę nagrań, parę zapisów, które zarejestrowałam w rozmowach w przeszłości z moją babcią Wandą Śleziak. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, kim jest moja babcia i dlaczego właśnie z nią przeprowadzałam te nagrania, to odsyłam Was do poprzedniego odcinka, o których z babcią rozmawiałyśmy o zwyczajach świątecznych na terenie Żywiecczyzny. Od najmłodszych lat dużo czasu spędzaliśmy w Kamesznicy. Tam poznawałam, co to znaczy życie na gospodarstwie, jak wyprowadza się krowę, dlaczego robi się te, a nie inne rzeczy. No i tak to jakoś leciało. W tygodniu chodziłam do szkoły w Węgierskiej Górce, no a w weekend jeździliśmy bardzo często do Kamesznicy, tam też pomagaliśmy przy wykopkach i innych takich czynnościach, które są charakterystyczne dla wsi żywieckiej. No i podczas tych wszystkich prac domowych, które wykonywaliśmy, babcia i wszyscy inni domownicy przekazywali nam informacje z przeszłości i tak ją poznawałam. Tak poznawałam kulturę, tradycje, pieśni, przyśpiewki, melodie i bardzo często też modlitwy. I jedną z takich modlitw, której babcia mnie nauczyła, jest modlitwa Kocham Cię Jezu i kocham serdecznie. Na szczęście nagrałam ją 18 marca 2019 roku wieczorem w Kamesznicy, czyli nie tak dawno, ale jednak już jakiś czas temu. I chciałabym Wam ją dzisiaj odtworzyć. Znalazłam to nagranie i oto ona.
Kocham Cię, Jezu, i kocham serdecznie, i tak Cię kocham, przyrzekam statecznie. Jeśli zapłaczę, to Ty mnie pocieszysz. Jeśli upadnę, w pomoc mi pośpieszysz. Ty mnie nauczysz smutne łzy ocierać, Ty mnie nauczysz żyć, kochać, umierać. Ty mnie nauczysz płocho nie obwinić, wszystkim odpuścić, wszystkim dobrze czynić. No dobrze. A co to płocho nie wiem to?
Ty mnie nauczysz być pilną
Pokorną, grzeczną, życzliwą, uprzejmą, życzliwą, żadnym słówkiem ciebie nie obrazić i serca żadnym występkiem nie skazić.
Pokorną, życzliwą. Bardzo często podczas rozmów z babcią przewijały się jakieś pojedyncze przyśpiewki, parę przyśpiewek na daną melodię. I tak na przykład w nawiązaniu do poprzedniej modlitwy coś z Bogiem, coś o Bogu, ale sami posłuchajcie, co babcia zaśpiewała.
Mój Boże jedyny, jak ustes to będzie, ej, jak mój Jasinecek z wojenki nie przyjdzie. Ej, jak mój Jasinecek z wojenki nie przyjdzie. Płakały, płakały moje czarne łocka, ej, bo się nie wyspały, była mało nocka. Ej, bo się nie wyspały, była mało nocka. Jeszcze co?
Kolejne teksty, kolejna pieśń na tą samą melodię co poprzednia, ale już jako taka ballada. Babcia tego samego dnia, czyli w marcu 2019 roku, zaśpiewała mi taki utwór Kochoj ze mnie, kochoj. No i oto on.
Kochaj, że mnie kochaj, kiedyś mnie zapłacą. Ej, nie daj się napłakać moim czarnym oczom. To nie to, co? Kochaj, że mnie kochaj, nikomu nie gadaj. Ej, jak przyjdziesz do karczmy, to ku mnie nie siadaj. Ej, jak przyjdziesz do karczmy, to przy mnie nie siadaj.
Z tym owsem było jeszcze.
Kochaj, że mnie kochaj, jak kiedyś mnie zaczął kochać. Ej, bo to nie jabłuszko zerwać i skosztować. A bo to jabłuszko zerwiesz i skosztujesz, a mnie biednej dziewczynie serduszko zatrujesz. A mnie biednej dziewczynie serduszko zatrujesz.
Jeszcze o zielonym owsie było coś.
Marysia, co to było?
Mama to już w ogóle nie pamięta.
Nie wiesz od początku, jak to było.
Wyłącz, Abusiu, na chwilę.
Czemu?
No jak się przypomni babci, to włączę.
Jako to o tym to było? O zielone owsie?
No, nie wiem co. To było to samo.
A co innego? Nie przypominaj sobie tego, co innego. Co tam będziesz ci się przypomniałeś?
Nie mam nic, nie mam nic i o nic nie stoję, ej, tylko to, co kocham, żeby było moje. Ej, tylko to, co kocham, żeby było moje. A było to tam?
Nie, nie śpiewałaś tego jeszcze. A kiedy to śpiewałaś?
Łońskiego roku. Tata dużo piosenek też śpiewał.
Dziadek leżał i śpiewał.
To tak naroz się nie da przypomnieć.
No nie da się. W tym odcinku to by było na tyle. Także bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną wytrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, no to piszcie do mnie na adres mailowy lub poprzez konto na Facebooku czy Instagramie. Bardzo się cieszę, że jest nas tutaj coraz więcej i dziękuję Wam za wszystkie polecenia, udostępnienia i komentarze. Mam nadzieję do szybkiego usłyszenia. Pozdrawiam, Ewa.